Dzień dobry, dzień dobry, witaj na kanale XaYou Korepetycje Online. W tym odcinku rozwiążemy 27. zadanie z podstawowej matury z matematyki 2025 roku. Śmiało zasubskrybuj kanał, bo będziesz powiadomiony o nowych filmach. Jeśli szykujesz się do maturki, to możesz poszperać troszkę na naszym kanale, bo jest tam całkiem sporo rozwiązań matur z poprzednich lat. Czy to matur, które się odbyły tak naprawdę, czy to tam próbnych. Możesz się sprawdzić też rozwiązując samodzielnie arkusz, tylko pamiętaj, żeby ustawić sobie też czas, żeby się sprawdził, czy sprawnie liczysz. Jeżeli się okaże, że na przykład czas się kończy, a Ty jesteś w połowie arkusza, no to popracuj troszeczkę nad sprawnością obliczeń. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych wszystkich liczb naturalnych trzycyfrowych nieparzystych, w których zapisie dziesiętnym występuje dokładnie jeden raz cyfra 0 jest. Dobra, kilka informacji po kolei. Wszystkich liczb naturalnych jakich? Trzycyfrowych. Skoro trzy cyfry, no to już sobie przygotowuję trzy miejsca. Jedności, dziesiątki, setki. Ok. Nieparzystych. No to jak nieparzysta, no to na końcu może być tylko 1, 3, 5, 7 lub 9. Ile mamy tutaj możliwości uzupełnienia ostatniej cyfry? Raz, 2, 3, 4, 5, tak? Już tu mogę wpisać, że mamy 5 możliwości. Dalej. W których zapisie dziesiętnym występuje dokładnie jeden raz cyfra 0. Dokładnie jeden raz cyfra 0. No to skoro liczba była nieparzysta, to na ostatnim miejscu w jednościach zera nie było. Skoro liczba ma być trzycyfrowa, to na pierwszym miejscu zera też nie może być, bo inaczej <laughs> okazałoby się, że liczba jest dwucyfrowa, więc odpada. A cyfra 0 ma się gdzieś pojawić, więc ona na pewno będzie w cyfrach dziesiątek. Czyli mamy tylko jedną możliwość uzupełnienia cyfry dziesiątek. Ok, no to teraz, co możemy wrzucić do cyfry setek? No praktycznie wszystkie cyfry oprócz zera. Czyli ile ich jest? Od 1 do 9? No po prostu 9, nie? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Czyli mamy tak, 9 razy 1 razy 5, czyli 9 razy 5 to jest 45 i to będzie odpowiedź A. Zachęcam do dodania łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.